W lutym w słoneczny dzień sieję jarmuż i szpinak wprost do gruntu i przykrywam słomą. Zaraz Wam pokażę, jak to robię, ale jeszcze w międzyczasie chciałam Wam pokazać um, tabliczki, którymi podpisuję, oraz moją e, rozpiskę, co gdzie będzie posiane, posadzone w tym roku. Przyniosłam sobie ze sobą e, pisak do podpisywania, pisaki, ale taki jest najfajniejszy, powiem Wam szczerze, bo jest bardzo cienki. Nie dam rady jedną ręką otworzyć, zaraz go otworzę i Wam pokażę. E, przyniosłam sobie nasionka, jarmuż, trzy różne odmiany e, oraz szpinak, dwie odmiany. To się powtarza i to będę dzisiaj siała. Zawsze zostawiam trochę nasion, gdyby coś, na kolejny rok. Także nigdy nie wysiewam wszystkiego. Gdyby roślinki w danym roku nie wypuściły na przykład nasion albo cokolwiek by innego się stało, no to zamiast yy, kupować, mam jeszcze wtedy jakieś u siebie, a jakby coś, to zawsze można też kupić. Jeśli chodzi o tabliczki, próbuję po prostu wszystkiego, co mi wpadnie w ręce. Najpierw próbowałem białe, są beznadziejne. Z białych tabliczek tutaj mamy taką. O, tu. Z białych tabliczek bardzo szybko zmywają się napisy takim nawet czarnym, permanentnym pisakiem. Chyba najbardziej, jak na razie, sprawdzają się metalowe tabliczki, czarne i biały pisak, taki, jakby to powiedzieć, taki, który tak jakby taką farbą maluje, coś takiego. Poczekajcie. Mhm, okej. Nie wiem, czy go złapię, ale on jest taki cieniutki i jest e, dzięki temu świetny do pisania. Można e, na małej tabliczce zawrzeć dużo informacji, dlatego że inne grubsze pisaki nie, jednak nie pozwalają na to, żeby na-, zapisać więcej. A jeśli macie taki bardzo cieniutki, to dzięki temu zapiszecie dużo więcej na tabliczce i nawet można też sobie zanotować dwustronnie. Takie tabliczki są bardzo fajne na drzewa. Można je na sznurku Przyczepić do drzewa i będziecie wiedzieli, jaka to jest odmiana, na przykład jabłoni, czy gruszy, czy czegokolwiek innego. Ja też sobie tutaj je w tym momencie wsadzałam do moich mm, rozsadników, te takie malutkie, no bo też mi się dobrze sprawdzają, już po prostu wykorzystuję wszystko, co mam, jakieś resztki. W miarę też się sprawdzają takie czarne plastikowe. Jakoś powiem Wam, białych nie lubię i ostatecznie z nich zrezygnowałam, ponieważ jak jest tak biało nawbijane na przykład w ogrodzie czy w jakichś miejscach, to jednak ten kolor biały nie wygląda zbyt dobrze, rzuca się w oczy i wygląda tak nieestetycznie. Kolor czarny, kiedy jest, nie rzuca się w oczy, nie widać go tak i spokojnie można, to po prostu jest dużo ładniej w ogrodzie, kiedy ma się czarne tabliczki lub drewniane, ale drewniane znowu są kiepskie, zazwyczaj wystarczają na pół roku lub rok, potem się wszystko zmazuje z nich tak czy siak. Więc ostatecznie jestem na etapie poszukiwania większych, ale me-, czarnych, metalowych. Jednak ten metal taki powlekany sprawdził mi się najbardziej. No i szukam, szukam, żeby to było właśnie jak najtań-, najtańszym kosztem, ale, ale właśnie w taki, takim materiałem, który według mnie najbardziej mi pasuje. Jeśli chodzi o plan, to co roku robię sobie taki mniej więcej schemat różnych części tutaj przy naszym domu, różnych zagonów i rozpisuję sobie, co gdzie będzie posiane czy posadzone. W tym roku przygotowałam taki plan, który mam nadzieję przy metodzie permakulturowej będzie mógł zostać po prostu już, powiedziałabym, na zawsze. W tym sensie, że przy metodzie permakulturowej nie trzeba zmieniać i robić płodozmianu, ponieważ gleba nie jest wyjałowiona. W związku z tym szukam sobie, tu jest nasz dom, tu jest zagon przy domu, będę sadziła szpinak. Szpinak robię nie, nie na rozsady, bo dosłownie nie mam miejsca w domu, bo mam papryki w tym momencie w, w dużej ilości w doniczkach, w rozsadnikach, w pokoju gościnnym. Jednak szklarnia trochę nam popękała, też nagram filmik na ten, o tym, E, folia po prostu i niestety jest tam zimno, nie mogę tam dać e, rozsad papryki, która by mi przy chociaż jednej nocy, gdzie w szklarni spadłoby poniżej zera, po prostu by wszystko poszło. E, więc nie mam gdzie, więc nie robię rozsad szpinaku, tylko wprost do gruntu. I szpinak oraz jarmuż, jarmuż można tak zrobić, tym bardziej jeśli damy jeszcze słomę czy zrębki. Ja w tym momencie zrębek już nie mam, skończyły mi się, dopiero będę na wiosnę zamawiać, więc będę układała po prostu słomę. Nie tak jak tutaj sobie rozsiałam na późną jesień rzodkiew z marchewką i po prostu przykryłam słomą. Tak zrobimy też ze szpinakiem. Jeśli okaże się tutaj, że urośnie mi on bardzo gęsto, to kiedy już będzie wiosna, wtedy sobie część szpinaku stąd zabiorę i po prostu przesadzę sobie też część do szklarni, bo bardzo chciałabym mieć też część szpinaku w szklarni, ponieważ będzie szybciej rósł oczywiście, bo będzie miał dużo cieplej. Polecam Wam bardzo patent z jakąkolwiek taką najprostszą poduszką, e, która będzie poduszką ogrodową. E, Jest dla mnie dużo lepsza do pracy w ogrodzie, sto razy lepsza niż jakikolwiek drewniany klęcznik, jak to mówią, e, czy jakiekolwiek inne plastikowo i tak dalej, inne twarde wynalazki. Jednak zmęczona mama potrzebuje czegoś miękkiego pod kolanami, więc ta, podusz, ta poducha bardzo mi się sprawdza. Po prostu sobie ją chowam po pracy. Nie do domu, ale do schowka z narzędziami, a jak jestem w ogrodzie i robię w różnych miejscach, to po prostu sobie ją noszę ze sobą. Też jest lekka, więc mogę sobie ją wszędzie ze sobą pod pachą, że tak powiem, zabrać. Podpisuję sobie teraz tabliczki. Oczywiście od razu wbiję je w to miejsce, gdzie będą posiane. Z drugiej strony tabliczka była używana w zeszłym roku, więc teraz po prostu sobie to skreślę. O, trochę mi zmarzło. Muszę poczekać, aż odmarznie. Ym, tu też. A w kolejnym roku, jeśli będę chciała zmieniać ta, na tabliczce coś innego, wtedy z, z obydwu stron zmarzę sobie jakimkolwiek, mm, jak się to mówi, zmywaczem. Nawet do paznokci zmyjemy to wszystko, te napisy wacikiem. No i będę mieć znowu czystą tabliczkę.
Tabliczki już podpisane. Naprawdę dzielę się z wami różnymi rzeczami, które odkrywam i polecam wam ten pisaczek. To nie jest żadna płatna reklama. Po prostu jako jedyny, a kilka lat szukałam różnych i sprawdzałam, jako jedyny mi się po prostu sprawdził do podpisywania tych tabliczek. Dobra, no to idziemy teraz siać. Tutaj mamy przestrzeń w zagonie przed domem. Tam są pory, tu jakieś czosnki z, jeszcze z zeszłego roku, które, których zapomniałam wyciągnąć. No i zaczęły rosnąć. Jak widać, jest tam po kilka w kępce. I to oznacza, że została tam cała główka czosnku niewyciągnięta. Ale to nic, wyciągniemy sobie w tym roku, jak coś z tego będzie. I teraz tak, zobaczcie, ten zagon, on ma już kilka lat, ale jest naprawdę świetny. Tu praktycznie nie ma nic do plewienia. Prawie nic. O, jaka zmarznięta tam ziemia pod spodem, a na wierzchu taka krucha, ciekawe, no. Słońce odmroziło tylko wierzchnią warstwę. Ale to nic, nie przejmujemy się tym, ponieważ ten śnieg, ten lód, który jest w środku, się roztopi. Mam taką głęboką nadzieję, jak damy tutaj e, słomę i oczywiście nasionka przykryjemy tym, e, plus słomą. I będzie im cieplej i mam nadzieję, że to trochę odmarznie. A poza tym w swoim czasie, jak nasionko dostanie sygnał, że jest odpowiednia temperatura, to sobie będzie e, powoli kiełkowało. Dobra, nie jestem w stanie nagrywać i robić dwoma rękami, więc wyłączam się. dziesięć minutek, szpinak posiany. E, tutaj takie dwa prostokąty. No i teraz słoma. Powiem wam, że gdybym miała uprawiać ziemię tak jak przez pierwsze dwa lata, jak tu zamieszkaliśmy, to już bym tego nie robiła. Czyli w taki normalny sposób, gdzie wszystko trzeba plewić codziennie w ogromnych ilościach, wszystko zarasta. Okropny sposób na uprawę ziemi. Miejsce szpinaku jest już przykryte. Ja tutaj specjalnie zostawiłam trochę więcej słomy, bo chcę wam coś jeszcze też pokazać.
E, przy zagonach takich z desek często tutaj jest bardzo ciężko skosić trawę, nawet kosiarką, tuż przy nich. Więc na przykład tu mamy taką przestrzeń, gdzie właściwie chodzimy tylko tutaj, tą ścieżką zieloną, a tutaj to było niewykorzystywane i bardzo zarastało. No i wpadłam na pomysł, żeby tutaj rzucać właśnie obornik e, z przerobioną słomą. To już jest wszystko ciemne. Zrębki. I jeszcze chcę właśnie teraz też wyłożyć tu całe słomą, żeby się przygotowało do tego, że na przykład wzdłuż całego zagonu, tutaj z brzegu, na przykład wsadzę sobie kilka sadzonek, załóżmy cukinii, czy ze dwie, trzy sadzonki dyni i będą się tu płożyć wzdłuż, będą zacieniać i nie będzie mi tutaj rosła trawa. Po prostu zrobię sobie taki jeszcze jakby coś takiego mini przy zagonie, jako takie permakulturowe wykorzystanie każdej przestrzeni, gdzie można coś posadzić. Dla niektórych słoma w ogrodzie i nieidealny porządek ogrodowy to jest po prostu bałagan i niektórzy tak nie lubią. Dla mnie jest to porządek związany z naturą, porządek przyrody. Przyroda nigdy nie ma wszędzie porządku. A to leżą liście, a to gałęzie, a tutaj leży spróchniałe drewno, a tu coś innego, a tu krecik wykopał, tak, a tu myszka coś obżarła. I to jest natura i właśnie chcemy ją naśladować i tak też robić. Szczerze mówiąc, no jest to też swego rodzaju piękne. Tutaj na przykład z kamieni znalezionych po ogrodzie zrobiliśmy wokół drzewa schowek, domek dla jaszczurek, po to, żeby one w nocy e, też w nocy czy w dzień zajadały się jakimiś szkodnikami, które dla naszych roślin są szkodnikami generalnie, owadami czy, czy ślimakami, ale dla nas, jeśli jak, jako ogrodników, są to szkodniki. Fajnie można się przejść właśnie zimą i zobaczyć, gdzie przeoczyliśmy czosnek do zbioru pod koniec lata, ponieważ wszystko teraz już sobie rośnie tu, tu, tu. Tutaj jakieś reszteczki truskawek, tutaj też był, było wysypane ponad miesiąc temu, um, był wysypany popiół drzewny. Tutaj jeszcze jakieś resztki brukselki, czyli kapusty brukselskiej.
A pojedynczy czosnek, a pojedyncze takie, e, taka część zielona, no oznacza, że to jest nasz ząbek czosnku, który posialiśmy jeden, z którego później będzie cała główka do zbioru. One sobie w zimie cały czas rosną i wychodzą już. Śnieg im nie przeszkadza, mróz im nie przeszkadza. Teraz mamy jarmuż, trzy rodzaje jarmużu. Mam tutaj długi, bardzo długi zagon przed domem. Tu jest dom, miejsce, w którym najczęściej chodzimy, kilka razy co najmniej dziennie, ponieważ tu jest dom, a tutaj stajenka. I po to, żeby sobie urywać do domu na przykład jarmuż na smoothie czy do jedzenia. Zaplanowałam go właśnie w tym najdłuższym zagonie i będą trzy odmiany w różnych trzech miejscach. Na początku, na środku i na końcu. Bambuś. Przepraszam, ale to moja karteczka, z której czytam teraz. Chłopak, schodzisz. Bambiś. I co będę robiła? Aha, jarmuż dobrze się ma z koprem. Bambo. No, cześć. Dobrze się ma z koprem, kalafiorami, nasturcją i brokułami. Więc taką mieszankę zrobię tutaj. Nasiona nasturcji rozsiałam już, jak widać, w listopadzie. Eee, już są rozsiane. Kopru jeszcze nie zdążyłam, niestety też można go siać zimą, więc jeszcze mnie to czeka. Jak widać na jesień ten zagon nie został zaopiekowany. On nawet jeszcze nie ma też barierek takich. Będziemy je dorabiać, bo jednak jest to ogromnie pomocne, tak jak już kiedyś na filmiku mówiłam, zwłaszcza pod kątem niewrastania trawy do środka. I przejdę tutaj tak, w pierwszej kolejności. Są tu rozrzucone gdzieś, gdzieniegdzie nasiona nasturcji i ona sobie poradzi. Te wszystkie kępki trawy, która nam urosła, bo nic nie rzuciłam na jesień, zrobimy w ten sposób z nimi. A urosło też dlatego, że właśnie nie było tutaj tej zagrody drewnianej. No i wszystko wrastało sobie tutaj ze ścieżki. Zrobię w ten sposób, że a, albo spróbuję to mm, wyrwać i obrócić do góry nogami i zostawić, żeby sobie tak zgniło. Albo B, te kępki przykryć kartonikami, małymi kawałkami kartonów. A wszędzie indziej, tam gdzie chcę mieć pasy e, trzech rodzajów jarmużu, po prostu rozsieję na to, na to, co tu widać. Ewentualnie lekko przyjadę tylko grabkami, żeby wzruszyć tę tą zieleninkę, a w ogóle to jest głównie bluszczyk czy jakieś takie inne e, rośliny okrywowe, które mi rosły na zrębkach. Gleba tu jest bardzo fajna. Nie będę teraz grzebać, bo nie mam rękawiczki. E, ale właśnie wysypię nasionka i przykryję słomą.
I tyle. I poczekam, aż na wiosnę zaczną sobie wschodzić. Czyli karton na zielone miejsca niepotrzebne lub wyrywanie nasionka i słoma. A inne rośliny typu kalafior i brokuł będę sadziła z rozsad, czyli zupełnie jeszcze teraz nie ten czas, a z rozsad wystarczy, jak już słoma też, o, zobaczcie, tak jak tutaj już jest, wystarczy sobie łopatką odgrzebać, zrobić dołeczek i wsadzić rozsadę. Można nawet później na to jeszcze na wiosnę, znowuż, jak już będziemy mieli wszystko, co chcemy w zagonie i będziemy widzieli na przykład już jakieś wielkości dziesięć piętnaście centymetrów, wszędzie dookoła roślinek można też wyłożyć kawałki kartonów. One też nam pomogą i na to jeszcze nasypać zrębki, czyli zasada permakulturowa. Nie grzebiemy w ziemi, nie wzruszamy ziemi, nie niszczymy jej całej, wszystkich mikroorganizmów, nie wyciągamy ich na wierzch zimą, żeby nie poginęły, bo są nam potrzebne, tylko przykrywamy. Będą miały cieplej, będzie ich więcej, gleba będzie dożywiona. Dzięki kartonom pojawią się dżdżownice, dużo więcej dzięki celulozie. Będzie słoma, będzie potem jeszcze kompost, ale kompostu to mamy. Robimy, robimy i nie widać tego kompostu. Ciągle wszystko się tak kurczy, że to nie wiem ile lat trzeba, żeby z tego skorzystać na taki ogród. Mam zamiar zamówić też zrębki, które zgniją na hałdzie i też się przerobią na czarnoziem przez jakiś rok, dwa lata. Jak na razie korzystałam tylko ze świeżych, bo nie nadążam za wszystkim, więc taki mam tutaj plan. A, a tutaj mam właśnie moje papryki i inne rzeczy, które też jakieś brokułki małe, które zaczynam e, po prostu hodowlę w domu. Swoją drogą bardzo, bardzo, bardzo jesteśmy podekscytowani. Nie słychać mnie? Bo synek uczy się grać na pianinie. Podekscytowani, ponieważ planujemy zakup nowych szklarni. Znaleźliśmy polską firmę, która wydaje nam się, że ma najporządniejsze na rynku szklarnie. Będziemy próbować, zobaczymy, będę Wam pokazywać. Zostawiamy oczywiście tą naszą starą z drewna i folii, ale jednak folia już jest tak jakby nadniszczona, popękana. Zregenerujemy ją i będę w niej, w tej szklarni trzymać inne rzeczy, nie pomidory, nie ogórki, ale takie bardziej, do których chodzi się dużo rzadziej, takie, które po prostu posadzę, trzeba podlać, ale nie trzeba nic przy nic robić. Typu melon, arbuz, jakieś może jeszcze odmiany brokuła, coś pomyślę, co tam zostawię.